Papież Franciszek, encyklika Dilexit nos. Rozdział drugi. Gesty i słowa miłości. Punkt trzydziesty drugi. Serce Chrystusa, symbolizujące Jego osobiste centrum, z którego wypływa Jego miłość do nas, jest żywym rdzeniem pierwszego przepowiadania. Tam znajduje się początek naszej wiary, źródło, które utrzymuje żywymi chrześcijańskie przekonania. Gesty, które odzwierciedlają serce. Punkt trzydziesty trzeci. Sposób, w jaki Chrystus nas kocha, jest czymś, czego nie chciał On nam zbytnio wyjaśniać. Pokazał to w swoich gestach. Obserwując Jego działanie, możemy odkryć, jak traktuje każdego z nas, nawet jeśli trudno nam to dostrzec. Zajrzyjmy więc tam, gdzie nasza wiara może to rozpoznać, do Ewangelii. Punkt trzydziesty czwarty. Ewangelia mówi, że Jezus przyszedł do swojej własności. To my jesteśmy Jego własnością, ponieważ On nie traktuje nas jak coś obcego. Postrzega nas jako swoją własność, którą opiekuje się troskliwie, z uczuciem. Traktuje nas jak swoich. Nie w znaczeniu bycia Jego niewolnikami, sam temu zaprzecza, już was nie nazywam sługami. To, co proponuje, to wzajemna przynależność przyjaciół. Przyszedł, pokonał wszelkie odległości, stał się nam tak bliski jak najprostsze i najbardziej codzienne rzeczy. W rzeczywistości ma On drugie imię, które brzmi Emanuel i oznacza Boga z nami, Boga bliskiego naszemu życiu, który żyje pośród nas. Syn Boży wcielił się i ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi. Punkt trzydziesty piąty. Staje się to wyraźne, gdy widzimy Go w działaniu. Zawsze poszukuje, zawsze jest blisko, nieustannie otwarty na spotkanie. Kontemplujemy Go, gdy zatrzymuje się, aby porozmawiać z Samarytanką przy studni, gdzie przychodziła czerpać wodę.
Widzimy Go, gdy późno w nocy spotyka Nikodema, który bał się pokazać razem z Jezusem. Podziwiamy Go, gdy bez zażenowania pozwala nierządnicy umyć sobie nogi. Gdy mówi prosto w oczy do cudzołożnej kobiety: i ja ciebie nie potępiam. Albo gdy mierzy się z obojętnością swoich uczniów i z czułością pyta niewidomego przy drodze: co chcesz, abym ci uczynił? Chrystus pokazuje, że Bóg jest bliskością, współczuciem i czułością. Punkt trzydziesty szósty. Kiedy kogoś uzdrawiał, wolał podejść bliżej. Jezus wyciągnął rękę, dotknął go. Ujął ją za rękę, dotknął ich oczu. I zatrzymywał się nawet, aby uzdrowić chorych własną śliną. Jak matka, aby nie czuli, że jest obcy w ich życiu. Gdyż Pan potrafi obdarzyć pieszczotą, czułość Boga. Ofiarowuje nam swoją miłość z czułością. Jest blisko nas i swą bliskość daje nam odczuć nawet w najdrobniejszych sprawach. Punkt trzydziesty siódmy. Ponieważ trudno nam zaufać, bo zostaliśmy zranieni przez tak wiele fałszu, agresji i rozczarowań, On szepcze nam do ucha: ufaj, synu, ufaj, córko. Chodzi o przezwyciężenie strachu i zrozumienie, że z Nim nie mamy nic do stracenia. Do Piotra, który nie ufał, Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: czemu zwątpiłeś? Nie bój się. Pozwól mu podejść blisko ciebie i usiąść obok ciebie. Możemy wątpić w ludzi, ale nie w Niego. I nie zatrzymuj się z powodu swoich grzechów. Pamiętaj, że wielu grzeszników zasiadło wraz z Jezusem do stołu. A On nie gorszył się żadnym z nich. Elity religijne narzekały i traktowały Go jak żarłoka i pijaka, przyjaciela celników i grzeszników. Kiedy faryzeusze krytykowali tę jego bliskość z osobami postrzeganymi jako ludzie niskiego statusu lub grzesznicy, Jezus mówił im: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary.
Punkt trzydziesty ósmy. Ten sam Jezus czeka dziś, abyś pozwolił Mu oświecić twoje życie, podnieść cię, napełnić ciebie Jego mocą. Przed śmiercią powiedział bowiem do swoich uczniów: nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie już mnie widział, ale wy mnie widzicie. On zawsze znajduje sposób, aby objawić się w twoim życiu i byś mógł go spotkać. Spojrzenie. Punkt trzydziesty dziewiąty. Ewangelia opowiada o bogatym człowieku, który przyszedł do Jezusa. Był pełen ideałów, ale bez siły, aby zmienić swoje życie. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością. Czy potrafisz sobie wyobrazić tę chwilę, to spotkanie oczu tego człowieka ze spojrzeniem Jezusa? Jeśli cię wzywa, jeśli zaprasza cię do jakiejś misji, najpierw patrzy na ciebie, przenika głębię twego wnętrza, dostrzega i zna wszystko, co jest w tobie. Zatrzymuje na tobie swoje spojrzenie. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, a idąc stamtąd dalej ujrzał innych dwóch braci. Punkt czterdziesty. Wiele tekstów Ewangelii ukazuje nam Jezusa, który poświęca całą swoją uwagę ludziom, ich troskom i ich cierpieniom. Na przykład, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni. Kiedy wydaje nam się, że wszyscy nas ignorują, że nikogo nie interesuje to, co się z nami dzieje, że nie jesteśmy dla nikogo ważni, On poświęca nam uwagę. Właśnie to pokazał Natanaelowi, który stał samotny i zamyślony. Widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Punkt czterdziesty pierwszy. Właśnie dlatego, że jest uważny wobec nas, jest On w stanie rozpoznać każdą twoją dobrą intencję, każdy twój mały, dobry uczynek. Ewangelia opowiada, że zobaczył też, jak pewna uboga wdowa wrzuciła tam do skarbony w świątyni dwa pieniążki. I natychmiast zwrócił na to uwagę swoim apostołom.
Jezus zwracał uwagę w taki sposób, że podziwia dobre rzeczy, które w nas rozpoznaje. Kiedy setnik prosił go z całkowitą ufnością, Jezus to usłyszał i zadziwił się. Jak wspaniale jest widzieć, że gdy inni ignorują nasze dobre intencje lub pozytywne rzeczy, które możemy zrobić, Jezusowi one nie umykają, wręcz przeciwnie, podziwia je. Punkt czterdziesty drugi. On jako człowiek nauczył się tego od Maryi, swojej matki. Ona, która wszystko uważnie kontemplowała i zachowywała w swym sercu, od najmłodszych lat uczyła go wraz ze świętym Józefem bycia uważnym. Słowa. Punkt czterdziesty trzeci. Chociaż w Piśmie Świętym mamy Jego słowo zawsze żywe i aktualne, to czasami Jezus przemawia do nas wewnętrznie i wzywa, aby zaprowadzić nas w najlepsze miejsce. A najlepsze miejsce to Jego serce. Wzywa nas, abyśmy weszli tam, gdzie możemy odzyskać siły i pokój. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Dlatego prosił swoich uczniów, trwajcie we mnie. Punkt czterdziesty czwarty. Słowa, które Jezus wypowiadał, ukazywały, że Jego świętość nie eliminowała uczuć. W niektórych okolicznościach wyrażały one żarliwą miłość, która dla nas cierpi, wzrusza się, smuci, a nawet płacze. Jest oczywiste, że nie pozostawały mu obojętne zwykłe troski i niepokoje ludzi, takie jak zmęczenie czy głód. Żal mi tego tłumu, nie mają co jeść. Zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Punkt czterdziesty piąty. Ewangelia nie ukrywa uczuć Jezusa wobec Jerozolimy, umiłowanego miasta. Gdy był już blisko, na widok miasta, zapłakał nad nim. Oraz wyraził swoje największe pragnienie. O, gdybyś i ty poznało w ten dzień to, co służy pokojowi.
Chociaż ewangeliści czasami ukazują Jezusa jako potężnego lub chwalebnego, nie unikają pokazywania Jego uczuć w obliczu śmierci i wobec bólu przyjaciół. Przed relacją o tym, że przed grobem Łazarza Jezus zapłakał, Ewangelia dodatkowo podkreśla, że Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza, a widząc płaczącą Marię i tych, którzy z nią byli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił. Opis ten nie pozostawia wątpliwości, że był to szczery płacz, wywołany wewnętrznym wstrząsem. W końcu nie chciano również ukrywać trwogi Jezusa przed Jego własną gwałtowną śmiercią z rąk tych, których tak bardzo kochał. Począł drżeć i odczuwać trwogę, aż do stwierdzenia: smutna jest moja dusza aż do śmierci. Ten wewnętrzny wstrząs wyraża się w całej swojej sile w krzyku ukrzyżowanego: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Punkt czterdziesty szósty. Wszystko to, patrząc powierzchownie, może wydawać się jedynie romantyzmem religijnym. Jednak jest to rzecz najpoważniejsza i najbardziej decydująca. Znajduje swój najwyższy wyraz w Chrystusie przybitym do krzyża. To najbardziej wymowne słowo miłości. Nie jest to pusta skorupa, nie jest to jedynie sentyment, nie jest to duchowa ucieczka. To jest miłość. Oto dlaczego święty Paweł, kiedy szukał odpowiednich słów, aby wyrazić swoją relację z Chrystusem, powiedział: Umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. To było jego największe przekonanie, wiedzieć, że jest się kochanym. Ofiara Chrystusa na krzyżu przygniatała go, ale miała sens tylko dlatego, że było coś jeszcze większego niż ta ofiara. On umiłował mnie. Gdy wielu ludzi szukało w różnych propozycjach religijnych zbawienia, dobrobytu lub bezpieczeństwa, Paweł, dotknięty przez Ducha Świętego, potrafił spojrzeć dalej i zachwycić się rzeczą największą i najbardziej fundamentalną. On umiłował mnie.
Punkt czterdziesty siódmy. Po kontemplacji Chrystusa, przyglądając się temu, co Jego gesty i słowa pozwalają zrozumieć o Jego sercu, przypomnijmy sobie teraz, jak Kościół rozważa świętą tajemnicę Serca Pana.